Jestem Emilia, przyjechałam tutaj z Litwy. Uczestniczyłam w warsztatach na temat fałszywych wiadomości i dezinformacji. Ten projekt dał zatwierdzić swoją wiadomość o różnych fejkach w internecie. Integrowaliśmy się z grupą z Polski. Polska grupa zaprezentowała swój kraj poprzez przedstawienie dziadów i ze strony teatralnej mogę powiedzieć, że to było po prostu coś super. Twierdzę, że dało nam się z nimi zintegrować i że jeszcze spotkamy się na różnych projektach. I dziękuję za ten projekt Łażennia.
Jestem Wiktorią, też uczestniczyłam w projekcie, który był w Łżennie. Co mogę w ogóle powiedzieć o projekcie, to że mi tu bardzo podoba, czuję siebie jak w domu. Tu nie tylko są takie lekcje, zajęcia, ale też są zabawy, chodzimy na spacery, robimy jakieś integracje, kontaktujemy z Polakami i w ogóle na temat organizatorów to oni prosto są superowe. To najlepsi organizatorzy, których ja widziała w swoim życiu, naprawdę.
I polska grupa też jest super.
<laughs> Jest najlepszą.